Siemano moi mili, z tej strony Maras, witam was, nie wiem, zagrajmy to nie będzie, ale będzie odcinek z jednej bitwy, a mianowicie to jest taki film, coś na zasadzie informacyjnym. Słuchajcie, z Pawlakiem organizujemy granie z widzami na sobotę, koło godziny 20. Na jakiej zasadzie to będzie się ludziska odbywało? Chcemy zagrać piątymi tierami na mapie treningowej, tak dla zabawy. Żebyście mogli też sobie troszeczkę pograć z nami. Ewentualnie myślę, że możemy porobić sobie drużyny i grać w drużynach mecze. Osoby chętne no, mogą zgłaszać się w komentarzach lub na PW. Wolałbym, żebyście się zgłaszali w komentarzach. Kto będzie chciał zagrać, kto będzie chciał wziąć udział. I wtedy dodamy te osoby do znajomych w wocie. Cóż jeszcze, ludziska? Takie akcje będą na pewno częściej organizowane z naszej strony.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
I na pewno nie będzie to tylko WOT, będzie też World of Warplanes, jeśli Pawlaka namówię, będzie Counter Strike. Nie wiem, coś jeszcze. Nie wiem. Piszcie, jeśli macie jakieś sugestie. Ojej. Już się zaczyna robić gorąco. Myślę, że czwartymi tierami też będziecie mieli okazję z nami zagrać, jeśli tak się sprawa rozwinie. No i cóż, jeśli byście chcieli zagrać w ogóle w WOTA, a nie macie okazji, to macie reflink w opisie filmu. Przy okazji wspomożecie nas, twórców, i no, będziecie czuli osoby, jak wspomogliście jakąś pasję. O. Okej. A tymczasem
Podobało się?
jedziemy sobie na wycieczkę. Oj, zabrali mi killa. Nie wiem, czy w ogóle jakieś doświadczenie w tej bitwie zdobędę, ale mam nadzieję, że przeżyję.
To musiał poczuć.
O, pięknie.
To musiał poczuć.
Ładnie pali się.
Wróg stoi w płomieniach!
Pięknie.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Okej, spalimy go do końca. O, ale killa mi zabrali. A przynajmniej troszeczkę poszło damage'a na bitwę.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili. Silnik szwankuje. Od diabła dymu.
Uuu, i się palę.
Łap za gaśnicę.
Pięknie.
Radio uszkodzone! Tracimy łączność!
Akurat nie zebrałem żadnych perków.
Trafienie w wieżę. Prędkość obrotu zmniejszona.
O, ale żyjemy.
Trafienie w przedział amunicyjny. Straciliśmy część pocisków, ale nie doszło do eksplozji. Gąsienica zerwana! Stoimy! Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
Okej, chyba oberwę.
Czołg zniszczony.
No nic, moi mili, to by było na tyle w tym materiale takim informacyjnym. No i cóż, zapraszam was do wspólnej gry. No i cóż. Komentujcie, oceniajcie, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.